Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Widzieć i usłyszeć coś więcej niż tylko kolejną historię o nawróceniu lub uzdrowieniu. Cud nie jest dla cudu. Uzdrowienie dla samego uzdrowienia. Za nimi kryje się coś więcej, co każe nam się oderwać od naszego przyziemnego realizmu i fałszywej wiary w Boga na żądanie, działającego jak przycisk w autobusie, który ma się zatrzymać tu i teraz, ponieważ ja tego potrzebuję i tego chcę. Ewangeliczne historie o uzdrowieniach przede wszystkim pokazują nam Boga, który zatrzymuje się przy człowieku, pochyla się nad jego cierpieniem, wzrusza się jego niedolą, zauważa ludzką bezradność i bezgraniczną ufność. Wtedy słowa „idź, syn twój żyje” oznajmują nam nie tylko kolejny cud, ale również kolejny przejaw Bożej miłości do człowieka.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.